Cześć, tu Krystian z The Grillers. Pokażę Wam, jak zrobić stek minutowy z polędwiczki wieprzowej. Potrzebujemy polędwiczkę wieprzową oczyszczoną z błon i ścięgien, rozmaryn, czosnek, olej, jałowiec, pieprz, sól. Zaczniemy od przygotowania marynaty. Czosnek kroimy drobno bądź ścieramy na tarce. Wrzucamy do miski. Rozmaryn musimy obrać z łodygi i siekamy. Przesiekamy to razem z solą. Używam też soli Maldon wędzonej i odrobina oleju. Dlatego, żeby wszystkie produkty puściły nam soki i olejki eteryczne. Teraz bierzemy jałowiec. Jałowiec jest ciężki do krojenia, więc trzeba go zgnieść. Z jałowcem nie możemy przesadzić, bo będzie wszystko bardzo gorzkie. Dodajemy więcej soli, świeżo umłotkowany pieprz i olej. Całość mieszamy i mamy marynatę gotową. Nadaje się ona do wieprzowiny i do jagnięciny jak najbardziej. Wycinamy teraz steka. Tak wycięty stek potrzebuje zaledwie minuty na grillu. Marynujemy dosłownie parę sekund i możemy przejść na grilla. I mamy idealny stek w minutę. Powinien się rwać palcami, soczysty, idealny.